Witam Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do Was coś pysznego. Są to jagodzianki. Za niedługo też zacznie się sezon na jagody, także można wykorzystać ten przepis i coś innego spróbować. Jagodzianki są bardzo pyszne, to są też takie smaki z mojego dzieciństwa. Tak se to fajnie udekorowałam. Co jest też ważne, tego farszu, nie farszu, ino tego nadzienia jagodowego da dosyć grubo, bo jak się taka jagodzianka ugryzie, to mo to być czuć na jagody, a nie na bułka. Teraz ją skosztuję. Udekorowałam se jeszcze płatkami róży. Róże należą do kwiatów jadalnych, także można je e, jeść, spożywać, jeżeli nie są tam pryskane. Mm. Oczywiście jest to pyszne, przepyszne. Popatrzcie, ile mam tego, tego nadzienia tutaj. Są fajne, wilgotne w środku. Mięciutkie. Polecam mój przepis, polecam to wypróbować. I te jagodzianki mam jedne z lukrem, jedne żech zrobiła też z kruszonką. Z kruszonką też bardzo fajnie wyglądają i są bardzo smaczne. Kochani, proszę o lajka, proszę o suba. Będzie mi bardzo miło. To widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa! Na ciasto drożdżowe potrzebujemy pięćset gram mąki, typ od czterystu pięćdziesięciu do pięćset pięćdziesiąt możemy wziąć. Ja mam tutaj pięćset pięćdziesiąt, później szczypta soli, jedno jajko, rozpuszczone masło sto gram, ciepłego mleka dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pięć łyżek cukru i kostka drożdży. I tak do misy miksera dałam mąkę i dodaję trochę soli. Następnie drożdże rozgniatam z jedną łyżeczką cukru. Drożdże lubią cukier i ciepłe mleko. I następnie do drożdży dodaję parę łyżek ciepłego mleka. Razem to wymieszam. I mój rozczyn wlewam do mąki. Robię sobie tam taki, taki dołek, miejsce na ten rozczyn. Przypruszę to trochę tą mąką, trochę to z tą mąką wymieszam.
Tak powinno to wyglądać. Przykrywam to i zostawiam na boku na dziesięć minut. O, tutaj po dziesięciu minutach moje drożdże już pracują, podniosły się. Dodaję jajko, dodaję resztę mleka, resztę cukru i wszystko to daję do miksera, oprócz masła, i ugniatamy to za pomocą haka. Jeżeli wyrabiamy ciasto ręcznie, to od razu dajemy masło do tego. Najpierw powoli i coraz to większe obroty. I gdy tak wygląda nasze ciasto, dodajemy masło. I tak długo wyrabiamy, aż ciasto połączy się z masłem. To trochę potrwa, ale to się połączy. Nasze ciasto jest gotowe. Przykrywamy znowu ściereczką i odstawiamy na około godziny w ciepłe miejsce. Ciasto fajnie wyrosło, wykładamy na blat, na lekko poprószonym mąką. Nie dajemy dużo mąki, bo wtedy to ciasto będzie tylko zbite. Jeszcze raz przegnieść. Uformowałam to w taki wałek i teraz będę dzielić to ciasto na szesnaście kawałków. Nie robiłam te jagodzianki takie duże. Zrobiłam szesnaście kawałków i jeden kawałek miał może tak około sześćdziesięciu gram. Więcej wydaje mi się, że nie. Cały czas tylko robiłam połówki. <laughs> Z połówki połówkę. I gdy miałam już te szesnaście kawałków, to każdy jeszcze żech tak przekulała i odłożyła to na boku na blacie. Na chwilkę tylko e, przykrywam to jeszcze ściereczką, bo musimy się wziąć za nasz farsz e, z jagód. Jagody lekko obmyłam w zimnej wodzie. Przecedzę to przez sitko, bo z tego zrobimy lukier jagodowy. Ale o tej wody miałam tam za dużo. Tak dużo nie trzeba mieć, bo później tego lukru trzeba dużo pudru cukru do tego lukru i to dużo mi zostało. czterysta gram jagód, cztery łyżki cukru i dwie łyżki kopiaste skrobi kukurydzianej. I razem to wymieszać. Skrobia kukurydziana powoduje, że podczas pieczenia nie, nie będzie tyle soku, tyle wody wydzielały te jagody.
I bierzemy się za formowanie jagodzianek. Ciasto lekko rozciągnąć, albo można też lekko przewałkować, ale to ciasto jest takie delikatne, że fajnie to idzie tylko za pomocą palców, za pomocą ręki. I dajemy farsz. Farszu nie żałujcie, czyli tego nadzienia nie żałujcie, żeby one były rzeczywiście fajne, soczyste. I zlepiamy je tak jak pieroga. Trochę jeszcze uformujemy i mamy takiego dużego pieroga. Dajemy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Piekarnik załączamy już na góra-dół sto osiemdziesiąt stopni. Tu mam rozrobione żółtko z jajkiem i przed włożeniem do piekarnika posmaruję je jeszcze. A to już druga część jagodzianek na blaszce. Te też wysmaruję jajkiem i na górę posypię kruszonkę. Na kruszonkę wzięłam pięćdziesiąt gram masła, pięćdziesiąt gram cukru i sto gram mąki. Wszystko razem zagnieść i rozłożyć na jagodziankach. Pieczymy wszystko na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół przez dwadzieścia minut. W tym czasie przygotowujemy lukier jagodowy, to jest ta woda z jagód. Dodajemy cukru pudru, tak żeby był nasz lukier gęsty. Dobrze wymieszamy. I lukier już gotowy. Pierwsze jagodzianki są już ostygnięte i lukrujemy. A to już są z kruszonką, też już są gotowe. Zostawię je do wystygnięcia. I tak wyglądają moje jagodzianki. Proszę o suba, proszę o lajka i do zobaczenia.